Masa atrakcji, tłumy uczestników. Wszystkich połączyła dobra zabawa i prawdziwy duch sportu.
Piknik olimpijski to sztandarowa impreza Polskiego Komitetu Olimpijskiego. Organizujemy ją po raz 14, początkowo na warszawskiej Agrykoli, od kilku ostatnich lat na Kępie Potockiej. To miejsce, w którym organizujemy spotkania ludzi ze światem sportu. Miejsce, gdzie organizujemy wszelkiego rodzaju konkursy i atrakcje.
Wyjątkową niespodziankę przygotowała dla dzieci firma Peugeot.
Podczas pikniku zorganizowaliśmy konkurs dla dzieci w wieku od 8 do 11 lat. Zadaniem konkursowym było wymyślenie najbardziej oryginalnego hasła, które będzie promowało jazdę na rowerze Peugeot.
Zainteresowanie konkursem było ogromne. Kilka dni później wyłoniono dwie zwyciężczynie.
Byłyście na pikniku olimpijskim, uczestniczyłyście w konkursie, napisałyście i wymyśliłyście hasło. I jak się okazało, te hasła były najlepsze, czego efektem będą nagrody, które dzisiaj Wam przekażemy.
Majka wymyśliła sama hasło, stanęliśmy sobie, ja byłem zainteresowany konkursem wygrania Peugeota na weekend, a córka po prostu wymyśliła, tylko był problem z napisaniem, więc jej pomagaliśmy.
Było hasło Peugeota rowerem przeganiam jak wiatr.
Ja właśnie na tym konkursie wymyśliłam hasło, gdy na rowerze Peugeot pedałujesz, zawsze się dobrze czujesz. Zupełnie w ogóle nie spodziewałam się, żebym mogła wygrać ten rower, ale jak dostaliśmy list, to bardzo się ucieszyłam. W ogóle zadzwoniłam do taty, powiedziałam mu, że wygrałam rower, że przyszedł list.
Rowery Peugeot to jest ponad 100 lat tradycji. To jest wysoka jakość, to jest wyjątkowy design, to jest wyjątkowa użyteczność i trwałość.
Teraz będziesz jeździła na tym wygranym rowerze?
Tak.
I jak będzie się nim jeździło?
Dobrze.
Będziesz śmigać, co? Okej, no to super.